Po angielsku grandma, po niemiecku oma, po hiszpańsku abuela, w euskera amona, w Szwecji mormor, w Chinach zumu, a w Japonii sabo, zaś po polsku babcia, baba albo też i babo. Portugalczyk powie awo, Rosjanin babuszka, włoski wnuczek woła nonna, grandmi, to z francuska, węgierska nagimama, ukraińska babusia. Każde z tych słów jest bliskie dla każdego wnusia.
Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy kochani. Kabaret Luzik melduje się na posterunku. Słuchacie audycji Razem raźniej. Niedawno obchodziliśmy Dzień Babci i Dziadka i właśnie ten temat dzisiaj będzie nas prowadził po świecie naszych ukochanych dziadków. A my oczywiście przy tej okazji jeszcze raz składamy najserdeczniejsze życzenia wszystkim ukochanym naszym babciom i dziadkom. Jak najwięcej słońca każdego dnia. A dzisiaj ze mną w studiu jak zawsze aktorzy seniorzy z kabaretu Luzik, który działa przy Uniwersytecie Trzeciego Wieku w Nakle nad Notecią. Dzień dobry. Kto jest dzisiaj z nami?
Stanisław Gradkowski.
Stefania Trybuszewska.
Maria Żołecka.
Ryszard Iwański.
Krystyna Wegner-Kowalska.
Ela Budziszak.
Barbara Makowska.
Alina Majkrzak.
Bogdan Koźma.
Aktualny temat dziadkowie i babcie. Dzisiaj oczywiście na wesoło. Co tam, jakie historie mogą przydarzyć się naszym dziadkom i naszym babciom? Oczywiście wszystko z przymrużeniem oka.
Witamy serdecznie wszystkich miłych gości. Nim minie krótka chwilka, o babci i dziadku opowiemy słów kilka.
Halo, babciu, to ja wnuczek. Zaraz babcię czegoś nauczę. Dowie się babcia czegoś od malca. Pokażę babci, jak tańczyć walca.
Oj, wnusiu, ja walca tańczę doskonale, a dziadek do tanga miał zawsze talent.
Dniem i nocą, gdy śpią wnuki, przystępujemy do nauki. Uczycie się tańczyć nocą?
Super, super, super! Super, super!
Ale po co? Żeby na dancingach wywijać nawet do swinga. I każdej nocy tak tańczysz z dziadkiem?
Czasem do kina zajrzymy przypadkiem, czasem ruszamy karaoke do miasta, czasem na kawkę i kawałek ciasta.
Dziadek ma na to wszystko siłę? Jest niesamowity. A nie mówiłem?
I dobry humor mu nigdy nie minie. Czasem udaje, że nie wie, jak ma na imię. Czasem żartuje, że zapomniał, gdzie są klucze. Na takich żartach zna się każdy wnuczek.
I każdy wnuczek wie doskonale, że dziadek do wielu rzeczy ma talent.
Łowi ryby w jeziorze lub rzece. Łapie, gdy z roweru na ziemię lecę.
Umie naprawić to, co się psuje. I dla mnie czasu mu nigdy nie brakuje.
A jak to się stało, że babcia i dziadek tworzą parę?
Przez przypadek, dacie wiarę? Babcia upościła przypadkiem notatki. Dziadek pozbierał, przypadkiem kupił kwiatki, przypadkiem do babci dzwonił. Babcia przypadkiem odbierała, przypadkiem się zaręczyli. O i tak przypadkiem rodzina powstała.
Taki przypadek może mieć tylko babcia i dziadek.
Dzisiaj babciu i dziadku składamy wam najlepsze życzenia. Jesteście dla nas nie do zastąpienia.
Super, super!
Babcia jest kucharką, która robi pyszności. Ma zawsze dla nas dużo miłości. Zna się na modzie, wie wszystko o urodzie. Nosi modne kapelusze, chodzi do fryzjera. Babcia zawsze elegancko się ubiera. Dziadek majster to wszystko naprawi. Najlepszy kolega, który się ze mną bawi. Umie żartować, robi psoty babci, pozwala mi w domu chodzić bez kapci. Chodzi ze mną na drzewa, piosenki różne śpiewa, gra w piłkę, łowi ryby, zabiera do lasu na spacer i grzyby. Babciu i dziadku, na pewno to wiecie?
Z wami nie jest straszny świat.
Żyjcie w zdrowiu nam 100 lat! Kochamy was najbardziej na świecie!
Babcia z dziadkiem grają w szachy. Dziadek bardzo długo się zastanawia. Babcia fuknęła na niego. No rusz się wreszcie, urlop nam się skończy. I tak ze mną nie wygrasz.
Nowoczesne babcie nie założy kapci, woli getry od spódnicy, gdy zje ciasko, zaraz ćwiczy.
Jasiu, dlaczego dzisiaj nie byłeś w szkole? A proszę pani, bo moja babcia zachorowała. Oj, Jasiu, Jasiu, coś mi się wydaje, że coś jest na rzeczy. Chyba skłamałeś. Proszę pani, ja też tak myślę, że moja babcia to symulantka.
Przed przejściem dla pieszych stoi trzęsąca się starowinka o laseczce. Obok młodzian. Chłopcze, przeprowadzisz mnie na drugą stronę? Oczywiście, babciu. Zaraz zapali się zielone światło. Na zielonym to se sama przejdę.
Dziadek siedzi sobie w wygódce. Obok przechodzi sąsiadka i mówi, byś zamknął te drzwi w tej toalecie albo byś je jakoś zamontował. Dziadek rozgląda się i pyta, ale co tu można ukraść?
Pasażerka w autobusie przeprasza obok siedzącego staruszka. Tak mi przykro, że usiadłam na pańskich okularach. Nie szkodzi, odpowiada uprzejmie staruszek. Moje okulary nie takie rzeczy widziały.
Raz zaprosił dziadek babcię do kafejki na kolację. Kupił kwiaty, czekoladki, zgolił zarost, by być gładki. Babcia też się postarała, krok zrobiła, suknię widziała.
Do torebki zaś wrzuciła wszystkie leki, co kupiła. Te na zgagę, na sklerozę chciała wypaść nie najgorzej. Dziadek także się sposobił, włożył krawat, kasę zdobył, a w kieszeni tam przy brzuszku ma busolę na łańcuszku. Tak oboje wystrojeni, szli jak młodzi narzeczeni i bawili się wspaniale. Wiek im nie przeszkadzał wcale.
W parku na ławce siedzi dwóch staruszków. Obok przechodzi atrakcyjna dziewczyna. Ech, kiedyś to popieściłbym taką, wzdycha jeden z nich. I ustami, i rączką. I jeszcze było coś trzeciego, ale już nie pamiętam. Obudź się, no, słyszysz, obudź się. W środku nocy babcia budzi dziadka. Co się stało, kochanie? Nic się nie stało. Po prostu nie mogę zrozumieć, jak ty możesz spokojnie spać, mając tak niską emeryturę.
Babcia Jasia była nieco głucha, więc wnuczek na dzień babci postanowił jej sprawić niespodziankę. Kupił jej aparat słuchowy. Przychodzi miesiąc później. Babciu, i jak tam aparat słuchowy? Kochanie, jesteś niezastąpiony. Bardzo dobrze. Bardzo dobry zakup, wnusiu. Dzięki tobie już 3 razy zmieniałam testament.
Są w życiu dobre, jasne dni. Są w życiu takie właśnie dni, gdy wszystko uśmiechnięte i ładne i odświętne tak, że słów ci brak. Przez miasto dobrze wtedy iść, przez miasto uroczyste dziś. Lecz pośpiesz się, nie zwlekaj, bo już na ciebie czeka ktoś, kochany ktoś. Serdeczne życzenia, gorące życzenia od serca do serca wprost, by twoje marzenia doznały spełnienia wszystkim wrogom twym na złość. Niech zginą kłopoty, przepadną zmartwienia, niech ci sprzyja dobry los. Serdeczne życzenia, gorące życzenia od serca do serca wprost.
Są w życiu dobre, jasne dni. Dzień taki mamy właśnie dziś. Spójrz w oczy, weź za ręce, czy trzeba czegoś więcej, by szczęśliwym być. Za oknem usiadł mały ptak i ćwierka sobie, ale jak? Przejęty niesłychanie, chce uczcić swym ćwierkaniem ten odświętny dzień. Serdeczne życzenia, gorące życzenia, od serca do serca wprost, by twoje marzenia doznały spełnienia wszystkim wrogom twym na złość. Niech zginą kłopoty, przepadną zmartwienia, niech ci sprzyja dobry los. Serdeczne życzenia, gorące życzenia, od serca do serca wprost. Na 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 na. Na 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 na. Niech zginą kłopoty, przepadną zmartwienia, niech ci sprzyja dobry los. Serdeczne życzenia, gorące życzenia, od serca do serca wprost.
Moi drodzy kochani, słuchacie audycji Razem Raźniej. Mam nadzieję, że jest Wam troszkę raźniej razem z nami. A my dzisiaj pozdrawiamy wszystkie babcie i dziadków.
Kto z was na dzień babci zrobił jakiś prezent albo dobry uczynek swojej babuni? Jasiu się zgłasza. Ja, aż dwa. Tak, aż dwa? No tak, udało mi się dwa zrobić. W sobotę pojechałem do babci i babcia bardzo się ucieszyła. No dobrze, a ten drugi? A ten drugi! W niedzielę wyjeżdżałam i babcia się ucieszyła jeszcze bardziej.
Rozmowa dziadka z wnukiem. Dziadku, kiedyś to mieliście źle, nie? Nie było internetu, komórek, czatu, ani gadu-gadu. Dziadku, jak ty w ogóle poznałeś babcię? No jak to nie było? No wszystko było. No ale jak? No opowiedz, dziadku, no jak to było?
No słuchaj, kochany, no przecież babcia przy szkole mieszkała w internacie. Jak wracała ze szkoły, to ja stałem na czatach, wychodziłem z babcią na gadu-gadu, a jakby wnusiu nie było komórek, wiesz, to i ciebie, i twojego ojca by na świecie w ogóle nie było.
Do szkoły jazdy przychodzi dziadek. Chciałem się zapisać na kurs prowadzenia autobusu. Dziadku, nie trochę za późno na to? Nie, byłem u lekarza na badaniach, żeby przedłużyć moje prawo jazdy na auto, a on mi powiedział, że w tym wieku to najlepiej się jeździ autobusem.
Myślę, że ponieważ czas tak szybko upływa, jak potok płynie w dal, cieszmy się każdą chwilą, żeby nie było nam potem żal. Choć życie szybko przemija, odciska na duszy ślad, a my wciąż tacy sami, tylko, tylko przybywa nam lat. I myślę, że ten cytat będzie pasował do takiego wiersza, który dostałam znowu od seniorki, ale już od innej seniorki. Chciałam podać jej imię, ale powiedziała, że chce być anonimowa, a ponieważ seniorzy i seniorki nas słuchają w niedzielę. Więc teraz może ta refleksja. Zbliża się dzień babci i dziadka i myślę, że to przesłanie będzie taką refleksją dla nas, dla większości z nas przynajmniej. Dziadek i babcia na ławeczce w parku pod kasztanem. Wspominają swoje lata, co przeżyli razem. O kłopotach czasem dużych, troskach dnia każdego, jak się dzieci im chowały i finansach do pierwszego. Wspominali również o tym, jak te dzieci w świat ruszyły, a po studiach, stażach, pracy swe rodziny założyły. Czule mówiąc o swych wnukach, nie widzieli ich już prawie od roku. Za granicę wyjechały, dla lepszego tam zarobku, no i przez pandemię. Tak im lata upłynęły w ciepłych troskach z radościami. Głowy mocno posiwiały, twarz okryła się zmarszczkami, ale w sercach, w sercach duma im została z życia uczciwego. Słońce pieści ich ławeczkę, wolno wstają, pójdą razem na zasłużoną kawkę i bułeczkę.
Czas jak koło szybko krąży, rok za rokiem szybko mija, z życzeniami wnuczek dąży, niech wam tylko szczęście sprzyja. Dziadziu drogi, dziadziu miły, cóż ci wnucze twoje powie, niech ci Pan Bóg siły mnoży i niech ci dobre daje zdrowie.
Dziękujemy za uwagę. Dzisiejszą audycję przygotowali aktorzy z kabaretu Luzik oraz Roma Janka. Razem raźniej w każdą niedzielę tuż po godzinie 15.